Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu całego Instytutu Lingwistyki Stosowanej w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej imienia Jana Amosa Komeńskiego w Lesznie. Chcielibyśmy, a może chciałybyśmy, bo jesteśmy wszystkie kobietami, zachęcić Państwa do studiowania w naszym instytucie. Na początek może przedstawimy się. Aleksandra Wojciechowska to moje nazwisko. Mam przyjemność i zaszczyt kierowania tym instytutem od początku jego istnienia. Pani doktor Danuta Główka, zastępca dyrektora, pani magister Karolina Strużycka, która kieruje w naszym instytucie praktykami, szczególnie nauczycielskimi, oraz dwie studentki drugiego roku, które będą świadczyły o prawdziwości tego, co się u nas dzieje. Bardzo proszę, żeby Panie się przedstawiły same.
Dzień dobry, z tej strony Daria Kwiecień.
Dzień dobry, z tej strony Anna Łupaniuk i obie jesteśmy studentkami filologii angielskiej na drugim roku i obie wybrałyśmy ścieżkę specjalizacji nauczycielską.
Czy Państwo chcą zadać pytania, czy mamy najpierw opowiedzieć w kilku czy w kilkunastu zdaniach o pracy w naszym instytucie? Cisza. W związku z tym może krótko. Instytut Lingwistyki Stosowanej to filologia. Filologia w zakresie języka angielskiego lub języka hiszpańskiego do wyboru, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby studiować obydwa języki. Staramy się tak zorganizować zajęcia i plan, żeby każdy, kto chciałby zdobyć suplement do dyplomu z języka angielskiego i hiszpańskiego równocześnie, może to zrobić. I mamy na filologii angielskiej propozycję dwóch wyborów, dwóch ścieżek dyplomowania. Można studiować na ścieżce nauczycielskiej, czyli po skończeniu studiów można zostać nauczycielem. Wszelkie kwalifikacje uzyskuje się w trakcie 6 semestrów, czyli 3 lat studiów. Można również wybrać ścieżkę biznesową. Jest to ścieżka, która umożliwia pracę we wszystkich możliwych sektorach przemysłu, we wszystkich możliwych sektorach działających w jakimkolwiek porozumieniu czy współpracy z zagranicą. Jeśli chodzi o tą ścieżkę biznesową, to nawet w Lesznie jest bardzo dużo przedsiębiorstw, które współpracują z Niemcami, z Holandią, z Francją, z różnymi krajami, a językiem, który dzisiaj obowiązuje, czyli językiem, który pełni funkcję lingua franca, więc porozumienia takiego światowego, jest język angielski. A drugim zaś językiem, który w świecie dzisiaj jest niezwykle użyteczny, to jest właśnie język hiszpański i to jest nasza oferta. Zaś gdyby ktoś chciał wybrać język hiszpański jako przedmiot swoich studiów, to jest wybór między ścieżką kulturowo-tłumaczeniową i ścieżką turystyczno-hotelarską. Jest istotne to, że język hiszpański w naszej uczelni zaczynamy studiować od podstaw, także nie trzeba się legitymować tym językiem na początku studiów. Studenci w czasie 3 lat osiągają wymagane kompetencje, umiejętności i doskonale sobie radzą. Natomiast jeśli chodzi o język angielski, to na świadectwie należy mieć ocenę z języka angielskiego i znać ten język na poziomie minimum B1. To są takie ogólne informacje dotyczące naszych studiów. Również praktyki są bardzo istotne. One są póki co w liczbie znacznej, ale prowadzone są w sposób bardzo zorganizowany i bardzo właściwy. Na temat praktyk może poproszę o kilka zdań panią magister Karolinę Strużycką, ponieważ jest najbardziej kompetentna w Instytucie do udzielenia informacji na ten temat.
Dzień dobry. W kilku słowach, gdybym miała powiedzieć o praktykach, to wyglądają w sposób następujący. Na chwilę obecną na ścieżce nauczycielskiej, jeżeli ktoś wybiera ścieżkę nauczycielską, obowiązuje go 500 godzin praktyk podzielonych na godziny w kontakcie, czyli w bezpośrednim spotkaniu z uczniami i nauczycielami, czy to w szkole, czy w przedszkolu, czy w innych instytucjach edukacyjnych, i godzin pracy własnej. Nauczyciel ma dużo pracy własnej, stąd taki podział. Między innymi praktykanci muszą tworzyć plany lekcji, do lekcji się przygotowywać, tworzyć materiały lekcji, stąd właśnie nie tylko liczą się godziny przepracowane, godziny pobytu w szkole czy przedszkolu, ale też godziny, które student poświęca na praktyki w domu. Charakter praktyki to jest tak stopniowo, przechodzimy od obserwacji przez asystowanie nauczycielom aż do pracy samodzielnej w szkole czy przedszkolu. Natomiast na wszystkich pozostałych ścieżkach Wymiar praktyk wynosi 960 godzin. Podział na godziny kontaktowe i pracy własnej jest troszeczkę inny, w innej proporcji. I tak jak już wcześniej wspomniała pani dyrektor, praktyki można odbywać we wszystkich miejscach, we wszystkich instytucjach, które charakterem odpowiadają ścieżce wybranej, tak? Czyli albo w instytucjach szeroko rozumianego biznesu, albo w instytucjach kulturowo-tłumaczeniowych, w instytucjach hotelarsko-turystycznych. Praktyki trwają, takie pełne praktyki ścieżkowe trwają na drugim i trzecim roku studiów, natomiast na pierwszym roku studiów w drugim semestrze, czyli właśnie teraz te praktyki się rozpoczęły, to są takie praktyki o charakterze wdrożeniowym, kilkugodzinne. Studenci mają obowiązek poznać zasady funkcjonowania różnych instytucji, do których być może w przyszłości pójdą jako pracodawcy. I tutaj bez względu na ścieżkę dyplomowania, o której myślą studenci, muszą pójść na 3 dni praktyki do jakiejś instytucji edukacyjnej, do instytucji szeroko pojętego biznesu i do instytucji tłumaczeniowo-kulturowo-turystycznej.
Jeśli chodzi o samą filologię, to poproszę za moment panią doktor Danutę Główkę o przybliżenie tego kierunku, ale istotna wydaje nam się informacja, że proponujemy Państwu studia stacjonarne. Studia stacjonarne w takich dwóch odmianach, z planem dziennym, czyli dla osób, które nie pracują, które studiują i tylko studiują, oraz druga forma, ten sam program studiów, ale plan popołudniowy, to dla studentów, dla kandydatów może najpierw, którzy chcą pracować i równocześnie studiować. Te zajęcia odbywają się w ciągu tygodnia od godziny 16, nie w każdy dzień, ale również są zajęcia w weekendy. Jest to niezwykle korzystne, ponieważ można pracować i realizować swoje marzenia związane z edukacją. I panią doktor Główkę poproszę o kilka zdań związanych z samą filologią, z przedmiotami, których nauczamy.
Dziękuję bardzo. Jeśli podejmiecie Państwo decyzję, żeby studiować u nas filologię, to proszę pamiętać, że nie musicie Państwo od razu decydować, czy chcecie studiować filologię angielską czy hiszpańską, ponieważ w pierwszym semestrze macie Państwo bardzo dużą dawkę przedmiotów praktycznych, praktycznej nauki języka zarówno hiszpańskiego, jak i angielskiego. I w tym czasie, w pierwszym semestrze podejmujecie Państwo decyzję, którą z filologii chcecie Państwo studiować, a być może nawet obydwie, tak? Czyli macie Państwo jeden semestr, żeby się wdrożyć i zastanowić, którą filologię, czy może dwie filologie będziecie Państwo studiować. I to jest, myślę, bardzo atrakcyjna propozycja i proszę tutaj to wziąć pod uwagę, bo dawka języka praktycznego jest naprawdę wysoka. Tak? I mamy świetnych specjalistów którzy prowadzą naukę języków praktycznych, także na pewno można w krótkim czasie bardzo szybko dokonać takiego dużego postępu, jeśli chodzi o obydwa języki. Proszę, tak jak pani dyrektor mówiła, język hiszpański uczony jest od podstaw, natomiast język angielski, no, startujemy od poziomu B1, ale bardzo szybko idziemy już dalej i ten poziom jest potem dużo, dużo wyższy. Jeśli chodzi o przedmioty, to przede wszystkim większość przedmiotów prowadzona jest w języku obcym, tak? Czyli albo w angielskim, albo hiszpańskim. Tylko w zasadzie w pierwszym semestrze te ogólne zajęcia teoretyczne prowadzone są jeszcze w języku polskim, natomiast wszystkie oczywiście zajęcia praktyczne są prowadzone w językach obcych. Już potem od drugiego semestru stopniowo te wszystkie zajęcia teoretyczne również są prowadzone, większość prowadzona jest w językach obcych. Jeśli chodzi o przedmioty, to oprócz tej, tak jak powiedziałam, dużej dawki języka praktycznego, który jest podzielony na komponenty, a więc uczymy oddzielnie konwersacji, pisania, czytania, mówienia, słuchania, czyli każdy komponent języka uczony jest osobno, ale mamy również przedmiot, który nazywa się Integrated Skills, gdzie wszystkie umiejętności są łączone. To jest ten blok języka praktycznego. Mamy również blok przedmiotów teoretycznych, takich, które związane są z kulturą, literaturą oraz językoznawstwem. Tak? To te przedmioty również są, a więc poznajecie Państwo wybrane dzieła literatury danego obszaru językowego, elementy kultury, czy wreszcie wybrane elementy językoznawstwa. Oczywiście proponujemy przedmiot komunikacja międzykulturowa, która jest podstawą te umiejętności, które Państwo tam podczas tego przedmiotu, umiejętności wiedzy, którą nabywacie, na pewno będzie Wam bardzo pomocna. Bo to się w pierwszym semestrze pani dyrektor prowadzi ten przedmiot, jest podstawą do tych dalszych przedmiotów komunikacji, wszystkich właściwie przedmiotów, które prowadzimy. No i to jest ten blok właśnie przedmiotów teoretycznych, nazywamy to w języku angielskim content subjects. I są oczywiście jeszcze przedmioty ogólnouczelniane, wykłady ogólnouczelniane, jest lektorat również języka obcego. I tutaj może, nie wiem, czy ja mam tutaj mówić o tych lektoratach, może powiem kilka słów, że uczycie się Państwo drugiego języka, tak? Ale jednocześnie możecie Państwo, jest jeszcze oferta, że możecie Państwo uczyć się i trzeciego języka, tak? Mamy również taką ofertę.
Więc jest oczywiście wychowanie fizyczne, pierwsza pomoc, ale to są przedmioty, które są tak zwane, to są przedmioty ogólnouczelniane.
Tak, dziękuję. Pani doktor Główka, pani magister Strużycka i ja pracujemy w tym instytucie i jest oczywiste, że kochamy ten instytut i robimy wszystko, co możliwe, aby studenci byli zadowoleni, ale to studenci, a nie my, jesteśmy świadectwem tego, co u nas się dzieje. W związku z tym na to spotkanie zaprosiłyśmy również przedstawicieli, przedstawicielki studentów naszego instytutu i bardzo prosimy o bardzo spontaniczne refleksje, jak studenci, panie osobiście, ale również mówicie w tej chwili w imieniu wszystkich studentów, jak studenci się z nami czują, jak się z nami studiuje, jaka jest atmosfera i czy to jest dla was i waszym zdaniem i zdaniem również innych, bo to zdanie znacie, słuszny wybór.
Moim zdaniem, jako przedstawicielki, <laughs> sądzę, że ten uniwersytet jest bardzo przystosowany do całych grup ludzi, ale przede wszystkim dla jednostek. Wykładowcy są w stanie naprawdę pomóc studentowi, jeśli potrzebuje pomocy, sprawić tak, żeby zajęcia nie kolidowały, jeśli jest studiowany drugi kierunek, więc to jest naprawdę właśnie fajnie. Atmosfera jest zawsze bardzo sympatyczna, dużo uśmiechu. Co jeszcze? <laughs>
Wykładowcy podchodzą przede wszystkim indywidualnie do uczniów, starają się pomóc w każdej sytuacji. Poziom jest przede wszystkim bardzo wysoki. No jak już koleżanka powiedziała, atmosfera też jest bardzo miła, przyjemna, odpowiednia do nauki, do rozwijania własnych zainteresowań, pogłębiania wiedzy.
Tak, może poziom jest wysoki, ale do zrealizowania, więc to z tym na spokojnie.
Tak, tak.
Też właśnie w pierwszym semestrze pierwszego roku miałyśmy okazję zacząć przygodę z językiem hiszpańskim, którego nigdy wcześniej się nie uczyłyśmy, więc ten pierwszy semestr naprawdę pomógł nam zrozumieć podstawy gramatyczne, wypowiedzi i określenia, jakie się tam stosuje. I teraz mogę powiedzieć, kończąc już właśnie lektorat z hiszpańskiego, jesteśmy w stanie naprawdę porozmawiać w tym języku, zrozumieć pewne sentencje i uważam, że to jest naprawdę fajna przygoda, gdyż w Polsce raczej nie ma tak ogólnie dostępnych takich lektoratów, żeby samemu też ciężko jest, żeby samemu się zapisać, więc myślę, że to jest właśnie fajna sposobność, żeby skorzystać z tego.
To z naszej strony wszystko, ponieważ działamy w tej chwili trochę w próżnię i jeśli Państwo, bo widzimy, że są Państwo obecni na naszym spotkaniu, jeśli Państwo uznają, że coś jest interesującego, o co warto by zapytać, pozostajemy do dyspozycji. Aha, jeszcze tak, no właśnie.
Tutaj mamy listę pytań, które zostały zgłoszone wcześniej przed naszym spotkaniem, więc być może jeśli Państwo w tym momencie akurat nic Państwu się nie nasuwa, to może pozwolimy sobie tutaj odpowiedzieć na niektóre z tych tutaj pytań, bo większość chyba już została tutaj poruszona, większość kwestii została poruszona.
Tak, pierwsze pytanie, jakie potencjalni kandydaci na nasz kierunek zadali, brzmi, na jakim poziomie trzeba znać angielski, żeby dostać się na filologię? Odpowiedź już była poziom B1, natomiast jeśli chodzi o język hiszpański, nie trzeba legitymować się znajomością tegoż języka. Czy po filologii można zostać tylko nauczycielem? Nauczycielem po filologii można zostać, ale nie tylko. Osoby, które wybiorą ścieżkę nauczycielską, otrzymują kwalifikacje do pełnienia tego zawodu. Natomiast osoby, które wybierają inną ścieżkę, nie mają tych kwalifikacji. Niemniej jednak, jeśli są w danym roku, w danym cyklu studiów osoby zainteresowane zdobyciem tych kwalifikacji, a wolały zapisać się na ścieżkę inną niż nauczycielska, to przy zgłoszeniu się odpowiedniej grupy kilkunastu, kilku, około 10 powiedzmy osób, bo musi to być uzasadnione, żeby stworzyć taką grupę, jesteśmy w stanie, i to robimy, stworzyć kurs, który daje kwalifikacje nauczycielskie. Ten kurs po części jest płatny. Część zajęć tak w tej chwili ustalamy od tego momentu, od tego roku, czy od tego cyklu studiów, że część zajęć będzie mogła być realizowana ze ścieżką nauczycielską, a te, które nie będą mogły być w ten sposób realizowane, będą dla studenta odpłatne, ale nie będą to oczywiście duże, duże sumy. Czy zajęcia odbywają się tylko w języku angielskim? Pani doktor już na ten temat wszystko powiedziała. Czy w trakcie studiów można zostać tłumaczem? Czy trzeba zrobić kurs uzupełniający, czy odrębne studia? Proszę Państwa, od kiedy tylko pamiętam, żeby uzyskać Tytuł i kwalifikacje tłumacza przysięgłego, który ma prawo tłumaczyć wszelkie oficjalne dokumenty dla sądu, dla instytucji, trzeba zrobić dodatkowe kwalifikacje już po studiach i nawet nie wiem, czy nie trzeba się w tej chwili legitymować magisterskim dyplomem, czy wystarczy dyplom licencjacki. Niemniej kwalifikacje tłumacza przysięgłego są poza zasięgiem właściwie wszystkich uczelni. To jest dodatkowa kwalifikacja. Ale oczywiście jeśli dane przedsiębiorstwo prowadzi korespondencję zagraniczną i korzysta z umiejętności naszego absolwenta, to już jest w gestii danego przedsiębiorstwa. Ale nie jest to dyplom tłumacza przysięgłego, podkreślam. Co można robić po filologii? Wszystko właściwie, co wiąże się z językiem. Na to pytanie myślę, że też już odpowiedziałyśmy. Jeśli chodzi o obszar pracy dla filologa, to jest on naprawdę ogromny. Ludzie pracują, nasi absolwenci pracują w ośrodkach nie tylko w biznesie, ale też w ośrodkach związanych z kulturą, ze sztuką, szczególnie osoby, które kończą język hiszpański i ścieżkę kulturowo-tłumaczeniową. Tam też są przedmioty, które rozszerzają wiedzę dotyczącą sztuki i kultury. Jakie przedmioty trzeba zdawać na maturze, żeby dostać się na studia filologiczne? Nieistotne oprócz jednego, język angielski, który jest takim świadectwem znajomości na poziomie B1. Jest to B1, jest to bodajże rozszerzony już język. Czy w trakcie studiów można studiować drugi język? Tak, można i można otrzymać suplementy do dyplomu, który ma tytuł filolog. Kończycie Państwo kierunek filologia, ale otrzymujecie wszelkie informacje dotyczące ukończenia dwóch ścieżek dyplomowania. Czy na tym kierunku praktyki trzeba zrobić w szkole? To też pani Struszycka odpowiedziała. Na ścieżce nauczycielskiej generalnie tak. Natomiast na innych ścieżkach i tych związanych z językiem hiszpańskim i na biznesowej ścieżce na języku angielskim nie robimy praktyk w szkole. Wszędzie, gdzie Państwo znajdą miejsce, my również staramy się bardzo pomóc w znalezieniu miejsc praktyk, ale wszędzie tam, gdzie Państwo będą mogli realizować swoje językowe umiejętności. Takie pytania do nas dotarły. Starałyśmy się wyczerpująco odpowiedzieć i jesteśmy gotowe na ewentualnie kolejne. Jeśli o nas chodzi, tak, tylko nie mamy nawet jakby informacji zwrotnej, czy osoby, które są zarejestrowane, nas słyszą.
Tak? Tak? W takim razie, jeśli nie mają Państwo więcej pytań, bardzo dziękujemy za uczestnictwo. Prosimy opowiedzieć swoim koleżankom i kolegom, że warto z nami studiować, że warto studiować języki obce. A oprócz tego chciałabym jeszcze Państwu powiedzieć, że wśród studentów, szczególnie tych, którzy studiują w systemie wieczorowym, mamy absolwentów już innych kierunków i studia filologiczne są takim wspaniałym uzupełnieniem wykształcenia. Mamy na przykład absolwentkę filologii romańskiej. Na filologii hiszpańskiej studiuje absolwentka filologii angielskiej. Mamy absolwentkę filologii romańskiej i mogłabym mnożyć. Oprócz tego studiują wieczorowo ludzie wszelkich zawodów, ludzie, którzy realizują przeróżne swoje życiowe plany. Są tacy, którzy nie mieli czasu studiować wcześniej i studiują mając lat 50, a nawet 60, bo takich absolwentów też mamy. Są ludzie, którzy chcieliby zmienić swój zawód. Są ludzie, którzy nie bardzo wiedzą, jaka jest ich życiowa droga, w związku z czym zaczynają od języka obcego. Więc motywacji, które mobilizują do studiowania filologii, jest ogromnie dużo. I jeśli my możemy sobie czegoś życzyć, to tego, żeby każdy z Państwa taką motywację w sobie znalazł i żebyśmy mogli się spotkać, już powiem żartem na koniec, bez masek, żebyśmy mogli swoje twarze rozpoznawać i przesyłać sobie pozytywne emocje, nie tylko przez mały ekran, ale również osobiście. Czekamy na Państwa na kierunku filologia w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Lesznie. Dziękujemy bardzo.